Wszystkich. Witamy wszystkich.
Alleluja. Witamy wszystkich. Amen. I zaśpiewałem pieśń pod tytułem Królestwa Bożego szukamy wpierw. Szukamy. My to nazywamy, my nie śpiewamy w tym sensie, że żeby dopiero to robić, ale szukamy już. Amen. Królestwa Bożego szukamy wpierw i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne przydane będzie nam. Alleluja, amen. Alleluja, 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 amen. Królestwa Bożego szukamy wpierw i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne przydane będzie nam. Alleluja, amen. Panie Jezu, oddajemy Ci chwałę, oddajemy Ci hołd. Ty jesteś najlepszy, najwspanialszy, nie ma nikogo lepszego niż Ty.
Amen.
A my Tobie chcemy służyć, Ciebie poznawać, chcemy Cię wielbić. Do Ciebie przychodzimy. Amen.
Amen.
Bo wspaniałym Panem Ty, Twej twarzy szukam wciąż, gdy Twe spojrzenie jest na dziecku Twym, łaska Twa dotyka mnie. Gdy Twe spojrzenie jest na dziecku Twym, łaska Twoja dotyka mnie. Bo wspaniałym Panem Tyś, Twej twarzy szukam wciąż, gdy Twe spojrzenie jest na dziecku Twym, łaska Twa dotyka mnie. Łaska Twa dotyka mnie, łaska Twa dotyka Mnie. Amen, alleluja. Wywyższamy Jezusa, żeby zadowolić Pana Jezusa, ale też Jonatanka, który weźmie udział w śpiewie. Zaśpiewamy jedną pieśń, bo lubi dinozaura, lubi, on musi to powiedzieć.
Ale lubi dziadła.
Zaśpiewamy co?
Lalki Falk.
Nie znam tej piosenki. Szaftem majem bejsaso, mimahanejka Yeshua. Szaftem majem bejsaso, mimahanejka Yeshua. Majem, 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 majem. Hej, majem bejsaso, majem, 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 majem. Hej, majem bejsaso, majem, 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 bejsaso, majem, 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 bejsaso, szaftem majem bejsaso, i Marejka Yeshua, szaftem majem bejsaso, i Marejka Yeshua, majem, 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 hej, majem bejsaso, majem, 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 hej, majem bejsaso, majem, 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 bejsaso, majem, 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 bejsaso. Amen, halleluja. Może po polsku zaśpiewam to jeszcze raz. Często śpiewam. My nie jesteśmy tradycjonaliści, nie jesteśmy. Ale lubimy śpiewać, sławić Boga i często powtarzamy, jeżeli jest ten sezon, często śpiewamy tą jedną, podobne pieśni. Amen. I oczywiście dlatego, że niestety, ale mój repertuar nie jest tak wielki. Halleluja.
Ja nie
Śpiewałem po polsku, czy nie?
Po imieniu Maciej.
Po imieniu, czyli po polsku. Przyjdźcie z radością do źródła pić wodę zbawienia. Przyjdźcie z radością do źródła pić wodę zbawienia. Przyjdź, przyjdź, przyjdź i pij wodę zbawienia. Przyjdź, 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 przyjdź i pij wodę zbawienia. Przyjdź, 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 przyjdź i pij wodę zbawienia. Przyjdź, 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 przyjdź i pij wodę zbawienia. Przyjdźcie z radością do źródła pić wodę zbawienia. Przyjdźcie do źródła z radością pić wodę zbawienia. Przyjdź, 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 przyjdź i pij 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 wodę zbawienia. Amen. Izajasz mówi takie zdanie, że przyjdźcie i kupujcie bez pieniędzy wino i mleko. Przyjdźcie, bo to, co jest od Boga, jest z łaski. Nie dorobimy się tego, nikt się tego nie dorobi, nikt na to nie zarobi. Możemy to przyjąć z łaski, ponieważ Bóg jest największym dawcą, a my nie jesteśmy w stanie za to zapłacić. Możesz przyjąć z łaski, przez wiarę. I jeżeli tylko wierzysz. Występuję chyba jednorazowo w tym stroju, w koloratce, dlatego po pierwsze mogę, przysługuje mi to, ale dlatego, że po prostu w pracy mój kolega powątpiewał w to, co mówiłem, więc pomyślałem sobie, muszę wystąpić. Jak również powiedzieć tą rzecz, że czy to się nosi, czy to się nie nosi, to naprawdę nie przysporzy nikomu mocy, nie przysporzy nikomu, nie przyda nikomu większej estymy duchowej, może jakąś tam fikcyjną, bo najważniejsze w życiu jest wybranie i powołanie. Wybrani jesteśmy przez Boga, Bóg wybrał każdego z nas, umierał na krzyżu, widział każdą osobę. I jeżeli to zrozumiemy, jeżeli to zobaczymy, zobaczymy Jego miłość, Jego wielkość, Jego nieskończoną miłość do każdego człowieka, to zobaczymy, jak wielkim jest Bóg. Zobaczymy i myślę, że zajmie to długi czas, żeby to tak w pełni pojąć. Myślę, jak każde inne dzieło Boże, jeżeli na nim się będziemy zastanawiać, to zobaczymy, jak wielkie rzeczy Bóg dokonał i dokonuje w naszym życiu, czy w ogóle dla nas. Dla nas. Twoja rola i moja wola jest jedna i jest taka: uwierzyć i, uwaga, chcieć. Nic więcej nie potrzeba. Chcieć i uwierzyć. Jeżeli uwierzysz i chcesz Boga, chcesz Go poznawać i tak jak mówi Dawid w wielu psalmach, wyczekujesz na Boga z tęsknotą, z gorliwością. Wow, będziesz szybko wzrastał. Bynajmniej nie chodzi o zmianę ubrania, ale chodzi o twój i mój wzrost duchowy. Chodzi o to, że stajemy bliżej, stajemy się do Niego bardziej podobni. Mówię to w swoim imieniu, ale też w imieniu Kościoła Betlejem, który reprezentuję i chciałem to podkreślić, że Bóg tworzy Kościół, którego bynajmniej Nie interesują mury i te zewnętrzne rzeczy, ale przede wszystkim serca ludzkie. Bóg tworzy Kościół z żywych kamieni. Jesteśmy żywymi kamieniami Jezusa Chrystusa, jeżeli Jemu wierzysz. I o tym chciałem Ci powiedzieć. Chciałem przeczytać krótkie słowo, powiedzieć, jak to się może stać w Twoim życiu. Wiele razy, nieraz mówiłem, praktycznie w każdym kazaniu do tego nawołuję, ale dzisiaj postanowiłem powiedzieć tak wyraźnie. Na podstawie Ewangelii Mateusza 9 rozdziału, 9 werset, mówimy dokładnie, Mateusz pisze o sobie w tym rozdziale. <clears throat> On napisał tą księgę, był celnikiem do momentu poznania Jezusa i czytamy, co tu się stało. A odchodząc stamtąd, ujrzał Jezus człowieka siedzącego przy cle imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. A gdy Jezus siedział w domu, za stołem, wielu celników i grzeszników przyszło i przysiedli się do Jezusa i uczniów Jego. Co widząc, faryzeusze mówili do uczniów Jego: dlaczego nauczyciel wasz jada z celnikami i grzesznikami? A gdy Jezus to usłyszał, rzekł: nie potrzebują zdrowi lekarza, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i nauczcie się, co znaczy: miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Nie przyszedłem bowiem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. Nie przyszedłem bowiem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. <clears throat> Widzimy sytuację. Pan Jezus przechodząc głosił na ulicach, bynajmniej to było to miejsce, gdzie słyszymy najwięcej kazań Pana Jezusa. I w domach, oczywiście w kościele, w sensie w synagogach, <clears throat> w świątyni jeruzalemskiej, ale bardzo często głosił na ulicach. I nie ma mikrofonu, nie było reklamy wielkiej, nie było ogłoszeń, że o tej porze i o tej porze zjawi się Pan Jezus. Największą reklamą, najlepszą reklamą dla Jezusa i myślę, że dla wierzących są świadectwa tego, co On czynił, ale też przede wszystkim działanie Ducha Świętego, który przemawiał do serc ludzkich i sprawiał ten głód, że ludzie, którzy po pierwsze chcieli, po drugie uwierzyli, tłoczyli się i szukali Jezusa fizycznie i duchowo oczywiście. Czytamy, że odchodząc stamtąd ujrzał człowieka siedzącego przy cle imieniem Mateusz i rzekł do niego: pójdź za mną. Pan Jezus nie powiedział kazania, nie był w jakiś sposób Nie legitymował się przed Mateuszem, nie robił, nie dał mu jakiegoś certyfikatu i świadectwa na to, co on robi, co jest obecnie koniecznością. Stąd też myślałem, żeby się raz pokazać w takiej formie, ale w autorytecie, w którym chodził, w namaszczeniu, ale w autorytecie, który miał, wystarczyło powiedzieć, pójdź za mną. Te trzy słowa sprawiły, że celnicy w tym czasie dobrze się mieli, rzucił wszystko i poszedł za Panem Jezusem. Jeżeli występuje w życiu człowieka pewne pragnienie, pewien głód za prawdą, bo żyje jak żyje, może mu się powodzi, może się nie powodzi, może mu jest dobrze, może mu nie jest dobrze, ale przede wszystkim jest to pragnienie szukania i pragnienie pięknych wartości, pragnienie prawdy, to wystarczy pojawienie się Jezusa, który powie, pójdź za mną. Ja myślę, że na pewno tam Mateusz widział i słyszał, co się dzieje w okolicy, zaobserwował coś i myślę, że ze słyszenia coś wiedział, ale wystarczyło, że Pan Jezus powiedział, pójdź za mną. Parę słów, trzy słowa zmieniły życie Mateusza. Zostawił wszystko, poszedł za Jezusem. I z tej okazji wyprawił przyjęcie. Zaprosił swoich kolegów, zaprosił swoich kumpli, celników, różni ludzie przyszli. Takie miał towarzystwo zawodowe. <laughs> Miał kolegów, miał koleżanki i oni wszyscy przyszli, żeby zobaczyć Pana Jezusa. Jak on wygląda, kim on jest, to jest moje pragnienie niesamowite. Fizycznie miałem wizję, ja widziałem Pana Jezusa, ale chciałbym przebyć, no nie wiem, jeden dzień, zawsze mówię jeden dzień, i zobaczyć, jak Pan Jezus się ruszał, jaki był, czy był taki spokojny, czy był po prostu, tak ja myślę, że był pełen ognia miłości i żaru, że to, co mówił, to przejmowało. To, co robił, to wprawiało ludzi w zachwyt i wielką zadumę. Wiele razy po prostu byli przerażeni sytuacją i Pan Jezus albo uspokoił, albo jeszcze podbił i ludzie dopiero zobaczyli moc Bożą. I Jego samego. Tak naprawdę Pan Jezus tym wszystkim był i jest tym wszystkim najważniejszy. I czytamy tutaj, że widząc Mateusza powiedział, pójdź za mną. Po pierwsze, wiedział o nim. Duch Święty mu powiedział. Bóg, który stał się człowiekiem, był w stałej relacji z Bogiem. Czytamy i wiemy, że Pan Jezus modlił się w nocy. Pan Jezus Ranki spędzał na modlitwie. On szukał i dostrajał się do słyszenia Bożego głosu. Coś, czego wielu ludzi w ogóle nie rozumie, bo tego nie stosują. Ale możemy dziś zastosować tą aplikację szukania Boga, szukania Jego głosu. I bynajmniej nie chodzi mi o to, żebyśmy teraz szukali kaznodziei, czy takich, czy ludzi. Ja mogę podać oczywiście moich ulubionych, ale przede wszystkim jest otwarcie serca na Boga. I przede wszystkim mówimy o otwarciu serca na Boga i prostego zawołania: Panie Boże, mów do mnie. Jak to ma miejsce? Zobaczcie, Mateusz, Pan Jezus powiedział tylko te trzy słowa: pójdź za mną. Mateusz zostawił wszystko, poszedł za Jezusem. Ma tą ucztę u siebie, jest wielu ludzi i różni, i są uczniowie. I w tym gronie już jest Mateusz. Już jest Mateusz. W gronie 12 apostołów. Po prostu staje się szychą Bożą. Z takiego celnika po prostu stał się w jednym momencie kimś takim. Ty możesz się stać natychmiast szychą Bożą, dzieckiem Bożym, jeżeli tylko posłuchasz Bożego głosu i pójdziesz za Nim. Poszedł za Nim. I tutaj było pojawili się też faryzeusze. Faryzeusze to byli ludzie, którzy najwięcej słyszeli złych słów na swój temat, bo nie chcieli Boga. Faryzeusz to jest człowiek. Ja słyszałem kazanie i uważałem to za głupie, fatalne. Ktoś mówił dobre słowa o faryzeuszach. Faryzeusze to byli ludzie, którzy mniemali, że znają Boga i Go nie znali. Nie znali. Z faryzeuszy, najlepszy z najlepszych, Paweł musiał złamać, musiał przekreślić swoją przeszłość i powiedzieć: nie, nie znałem Boga nigdy. Nigdy Go nie znałem. Ja chcę poznać Jezusa i On jest moim życiem i najważniejsze jest poznanie Jezusa. On tak powiedział. Najważniejsze dla Pawła było poznawanie Jezusa, kim jest. Dzisiaj, jakim ja tyle, ile mogę wziąć dzisiaj, ja chcę otrzymać i mieć poznanie Jezusa. I bynajmniej nie chodzi o to, żeby o popularność, chodzi o znajomość Jezusa. Amen? Jak się może stać? Pan Jezus, kiedy usłyszał, że mówią do uczniów Jego, powiedział zdanie cytowane z Ozeasza, 6, 6, 6 rozdział, 6 werset. I czytamy, że Rzekł do nich, nie potrzebują zdrowi lekarze, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i nauczcie się, co znaczy miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Nie przyszedłem bowiem wzywać sprawiedliwych, lecz grzeszników. Pan Jezus powiedział, że nie potrzebują zdrowia lekarza. Po pierwsze, musisz uznać, że jesteś chory i że potrzebujesz. I zżera cię choroba grzechu. Grzech jest jak choroba. Jak w Starym Testamencie czytamy i w Nowym teraz jest chyba opanowana, przynajmniej w większości, ale to jest jak trąd. Cały czas wyżera ci kawałek po kawałku ciało. I odpadają części ciała. I jeżeli nie zobaczysz, że jesteś grzesznikiem i że jesteś chory z grzechu, to nic nie wskórasz, to otrzymasz odpowiedź: idźcie i nauczcie się. Jeżeli nie ma chęci, jeżeli nie ma chęci poznania, nie ma chęci uniżenia, o czym mówimy non-stop w Kościele cały czas teraz, o pokucie i uniżeniu przed Bogiem i mówimy o tym, żeby wierzyć z całego serca. Jeżeli nie ma chęci pokuty, to nic nie wskórasz. Podstawą w twoim i moim życiu, żeby w ogóle poznać i żeby pójść chodzić z Bogiem, jest uniżenie. Jest pokuta. Pan wzywał do pokuty. Pokuta, czyli wyznanie grzechu, odwrócenie się od niego. Nie tylko wyznawanie dla wyznawania. I ja w razie czego, Panie Boże, mówiłem, nie? Ja wspominałem, że ja nie lubię tych, nie chcesz więcej to robić, a dalej to robisz. Nie chodzi o robienie rzeczy na pokaz albo tylko dlatego, żeby spełnić zasadę. Pan Jezus mówi, nauczcie się, to znaczy miłosierdzia chcę, a nie ofiary. Bóg nie jest ślepy, Bóg nie jest kimś, kto nie rozumie, że się go oszukuje. Bóg rozumie doskonale. I możesz udawać, można udawać, można kpić, cały czas kpić tak naprawdę. Ja zrobię, powiedziałem, dlaczego powiedziałem. Jest takie pokolenie, że po prostu ludzi, którzy mają ciągle, ciągle z góry na każdego patrzą. Nic nie osiągali, nic nie zrobili, bardzo niewiele zrobili. Ale na każdego z góry patrzą. Na każdego w cyniczny sposób potrafią ocenić, że jesteś w tym związku, wyjdź stamtąd. Wyjdź. Uniż się. Niech pokuta przyjdzie do twojego życia. Niech uniżenie przyjdzie do twojego życia. Niech zwycięstwo przyjdzie do twojego życia. Halleluja. Panie Boże, wywyższamy Ciebie i szukamy Twojego imienia. Wzywamy Ciebie. Mariolko, wysławiamy Boga. Wywyższamy. Amen. Halleluja.